I witam po krótkiej przerwie. Ze mną jest już Grzegorz Kluczyński, który jak co środę próbuje nas przekonać, że Szczecin nie jest wioską z tramwajami. A właściwie dzień dobry, Grzesiu, właściwie z pociągami, bo teraz będziemy rozmawiać o dworcu, który już jest przebudowywany.
Witam serdecznie. No już jest przebudowywany, w końcu doczekaliśmy się, bo no, trochę musieliśmy czekać na ten remont, bo zapowiedzi były 2007, 2008, no, historia jest już długa.
Pięknie. Pięknie. Ja nawet pamiętam, jak na pierwsze regaty The Tall Ships Races było elewacja robiona i tak było chyba z 10 centymetrów z boku jeszcze, a później już tylko tak.
Tak, co by ładnie wyglądało od strony Odry i na tym się skończyło. Później chyba rok później albo 2 lata później zrobili drugą część i to...
A teraz się doczekaliśmy.
A teraz się doczekaliśmy, no, będzie robione coś więcej, chociaż no, oczekiwania były większe, o czym można się przekonać czytając komentarze w internecie, bo jednak ludzie spodziewali się, że ten dworzec jednak będzie odmieniony, a tutaj będzie tylko nowy budynek, będzie kładka, no i to będzie dopiero pierwszy etap, nie wiadomo, czy ten drugi nastąpi, bo to wiadomo, jak jest z etapowaniem prac.
Trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki, aby się udało. No i akurat tutaj miałem możliwość zamieszczenia na stronie, na blogu filmu już z pustego dworca, opuszczonego, z przygaszonymi światłami.
Smut.
Taki dosyć smutny, przygnębiający widok. Miejsca, których na co dzień nie można było odwiedzić, bo było wnętrze kas biletowych, widok z góry, czyli z nad tych słynnych żagli. Naprawdę widok dość smutny, ale miejmy nadzieję, że to, co zobaczymy, powiedzmy za rok chyba, zrekompensuje nam te smutne widoki.
No podobno 2 lata niestety, więc troszeczkę nas z tego oczekiwania przed nami to...
No bierzmy pod uwagę to, że u nas inwestycje, czas trwania, no zwykle trzeba tak mnożyć przez półtora, powiedzmy przez dwa, bo różnie z tym bywa.
2 lata myślę, że może zobaczymy pierwsze efekty. Miejmy nadzieję, że już całość tego pierwszego etapu. A widziałeś dworzec tymczasowy? Moim zdaniem robi duże wrażenie. Wygląda całkiem przyjemnie.
Na samym dworcu tymczasowym jeszcze nie byłem, ale znam te pomieszczenia. Byłem tam kiedyś przy innej okazji, by tam funkcjonowały jakieś biura, nie pamiętam dokładnie. Miejsce jest dość ciekawe, chociaż słyszałem, że na tym dworcu tymczasowym brakuje miejsc siedzących.
Brakuje, to jest prawda.
Że ludzie się skarżą, że nie mają gdzie usiąść, poczekać spokojnie na pociąg. No ale jeżeli taki sygnał będzie więcej, myślę, że tutaj no, ktoś zrobi coś dobrego w tym kierunku, żeby jednak tych ławek, siedzisk pojawiło się więcej. Ale sam dworzec no, chyba nawet prezentuje się lepiej, ładniej niż ten dotychczasowy.
To jest prawda, ale przejdźmy do przyjemniejszych tematów, bo będziemy rozmawiać o jedzeniu, o świętach, o rękodziele, czyli kiermasz na zamku teraz, 6-7 grudnia.
Kiermasz na zamku i renifery.
No renifery, no piękne, one zawsze robią furorę.
Renifery, no główna atrakcja. Kiermasz już w najbliższy weekend 6-7 grudnia na Zamku Książąt Pomorskich. Na obydwu dziedzińcach będą i stragany z rękodziełem, z wyrobami tradycyjnymi, tutaj lokalnymi, myślę też z dalszych części kraju. Także będzie można zaopatrzyć się już w produkty na świąteczny stół, będzie można zaopatrzyć się w prezenty. No a także czekają na wszystkich atrakcje dodatkowe, bo z tego, co już zdążyłem się dowiedzieć, będzie rzeźbienie Królowej Śniegu, bodajże, czy Królowej Lodu w wielkiej bryle lodowej. No, może być efekt dość ciekawy. No, temperatury są takie bliskie zeru, nawet poniżej, chociaż ma się niby trochę ocieplić, ale myślę, że ta rzeźba trochę wytrzyma, że będzie można ją podziwiać.
Oby.
No i renifery, no, chyba
Które niezmiennie cieszą się wielką, wielką popularnością.
największa chyba atrakcja wśród dzieci, które poza Mikołajem właśnie te renifery najczęściej odwiedzają. 2 lata temu, pamiętam, pojawiły się one tylko na jeden wieczór. Już następnego dnia było dużo głosów rozczarowania, że no niestety ich nie było, no, wróciły do...
A w zeszłym roku były, ale niestety wtedy pogoda nie dopisała, więc miejmy nadzieję,
W zeszłym roku już były dłużej i tak, z pogodą było tak dosyć kiepsko.
że tym razem będzie dużo lepiej. Ale to jest największy jarmark bożonarodzeniowy w Szczecinie, ale w tym roku mamy ich dużo więcej.
Tak, bo i za 2 tygodnie ma się coś odbyć na ulicy Kolumba, na Pogodnie.
Pogodno, Pleciuga, Pogodno pierwszy raz, więc ja jestem bardzo ciekawa, nie wiem jak ty, jak to będzie wyglądało, bo to jeszcze nie było.
O ile wystarczy mi czasu, myślę, że się wybiorę, chociaż też na następny weekend mam plany trochę dalsze, nie na ten, tylko na następny weekend właśnie wtedy, kiedy będzie ten jarmark na Pogodnie. On planuje wyjazd na te najfajniejsze jarmarki, czyli do Berlina.
O, już nie chwal cudzego, bo nasze też jest piękne.
Nasze też jest piękne. No, dzięki temu, że ludzie jeżdżą do Berlina, ta tradycja zaczyna powoli przyjmować się u nas i to jest fajne. Szkoda, że to zwykle są imprezy jedno-, dwudniowe, ale już ten początek jest. Jeszcze w planach bodajże na Alei Kwiatowej coś ma się pojawić,
Na Kolumba też dosyć ciekawy projekt.
na Kolumba, no i to, o czym będziemy mówili za chwilę, targ rybny na Podzamczu.
Tak, który ostatnio cieszył się dużą popularnością, bardzo dużą.
Ostatnio przy powitaniu jesieni, dokładnie 3 miesiące temu, cieszył się dość sporym zainteresowaniem, bo była to pierwsza impreza tego typu. Na rynku siennym w końcu ludzie mogli coś zobaczyć, coś się działo, bo zwykle jest to narzekanie, że poza ogródkami gastronomicznymi nic tam się nie dzieje. No a tutaj Podzamcze.org wzięło sprawy w swoje ręce i co chwilę zaskakują nas mniejszymi bądź większymi inicjatywami i taką jedną z tych inicjatyw jest właśnie Targ Rybny, który odbędzie się już po raz drugi i to w bardzo fajnym terminie, bo dosłownie 3 dni przed świętami, także będzie można zakupić sobie, no niekoniecznie karpie.
Będą karpie, myślisz?
Myślę, że karpie będą, bo to bez tego w większości domów
Świąt nie ma. I bez Kevina.
Wigilia nie może się odbyć. No, Kevin już był prawie miesiąc przed świętami puszczony w telewizji.
Na pewno będzie powtórka, musi być Kevin, bo inaczej świąt nie ma.
Na pewno będzie powtórka. Ale tutaj, wracając do targu rybnego, warto się wybrać, bo będzie można zaopatrzyć się już w produkty na wigilijny i świąteczny stół.
Nie wiem jak ty, ale ja dochodzę do wniosku, że w takim razie chyba Szczecinianom brakuje ryb u nas w naszym mieście.
No tak prawdę mówiąc, nie ma miejsc, w których te ryby można się zaopatrzyć. No, co by nie mówić, Szczecin jest miastem portowym, od wieków słynął z ryb, a tak ta tradycja zanikła z biegiem czasu i nawet przy okazji czy Dni Morza, czy innych imprez plenerowych, tych stoisk z rybami nie było zbyt wiele. No i tak powoli ta tradycja wraca. No, nawet sklepów rybnych nie ma zbyt wiele w Szczecinie, poza tymi, które istnieją od wielu, wielu lat. Tak, tylko w supermarketach są stoiska rybne i nic poza tym. Także tych ryb, jak na takie miasto jak Szczecin, myślę, że jest zbyt mało, chociaż ja osobiście koneserem ryb nie jestem.
Mogłeś tego nie mówić, każdy powinien być w Szczecinie koneserem ryb i nie wolno mówić inaczej. Jako miasto portowe musimy być wierni rybom. Ja ostatnio jak zobaczyłam w internecie takie zdjęcie, stare, stare zdjęcie właśnie z targu rybnego, który był w Szczecinie. Chyba w miejscu bulwarów piastowskich obecnych.
Tak, bo przed wojną w ogóle w dawnych latach, czyli tam na początku XX wieku, w XIX wieku i wcześniej, właśnie bulwary były takim miejscem, gdzie handlowano rybami, no najbliżej wody.
Niesamowity klimat, niesamowicie dużo ludzi było na tym zdjęciu, na tej fotografii, więc miejmy nadzieję, że te takie cykliczne spotkania z rybami na rynku siennym też się przyjmą.
Że wzbudzą zainteresowanie i przyjmą się i po prostu będą jedną z wielu cyklicznych imprez, na które ludzie będą chodzili chętnie i będą czekali na kolejne edycje. Mam taką nadzieję. Jako nie koneser ryb.
<laughs> Dużo się dzieje w Szczecinie, na przykład mamy też spektakl w Bramie Portowej.
A tak niedawno jeszcze było tyle sceptycznych głosów, że szkoda Cepeli, bo tyle lat istniała, chociaż tak prawdę mówiąc nie cieszył się ten sklep dużym zainteresowaniem.
Że jak to? Nie, faktycznie, tam tłumów nie było.
Bardziej służył jako takie małe muzeum, gdzie ludzie przychodzili oglądać te ludowe rękodzieło, laleczki poubierane w łowickie stroje. Nawet nie było tam pamiątek ze Szczecina specjalnie dużo, także był ten sklep, on sobie tam istniał, no i w pewnym momencie już przestał istnieć i pojawiły się głosy, co by tam mogło powstać. No i były głosy różne, bo Informacja turystyczna i gastronomia wzorem Bramy Królewskiej. A tu nagle pojawił się pomysł teatru i tak wszyscy podeszli do tego tak dość sceptycznie. No gdzie teatr w miejscu, gdzie jest duży ruch samochodowy, będzie podobnie jak w namiocie tymczasowym opery, że będzie trzeba wstrzymywać ruch na czas spektaklu. Co się okazało, co zdążyłem już znaleźć w informacjach prasowych, podobno brama portowa działa całkiem prężnie, że jest tak wygłuszona, że nie słychać tego, co się dzieje wewnątrz, no poza ewentualnie tramwajami, które może nie tyle robią hałas, co powodują lekkie drgania.
Całkiem prężnie.
Ale tak jak się wypowiadali właśnie twórcy teatru, że jest to miejsce klimatyczne i bardzo, bardzo już są zadowoleni, pomimo że jeszcze żaden spektakl się nie odbył.
Klimatyczne z pewnością.
Najlepiej, myślę, ocenią widzowie, którzy już 6 grudnia, no i w kolejnych dniach będą mogli w tych spektaklach uczestniczyć. Miejsca jest tam niewiele, bo bodajże 60-80 osób tam się mieści maksymalnie. No nie jest to pomieszczenie duże, ale no, takie spektakle są dość ciekawe. One zupełnie inaczej są odbierane niż spektakle, gdzie przychodzi 100-200 osób w tradycyjnej sali teatralnej. No myślę, że miejsce sprawdzi się i w końcu będzie tętniło życie. No, podobnie jak Brama Królewska jako miejsce do gastronomii, a tutaj Brama Portowa będzie miejscem sztuki.
I zapraszamy chyba wszystkich malkontentów, którzy nie byli przekonani do tego pomysłu. Może warto zobaczyć, przyjść i zobaczyć, czy jest powód do marudzenia.
Tak, bo tu najlepiej przyjść i sprawdzić i przekonać się, że nie było warto narzekać, ewentualnie już mieć pewność, że jest na co narzekać, jeżeli naprawdę nie będą zadowoleni.
Później ponarzekać. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Grzegorz Kluczyński był, który próbował nas jak co środę przekonać, mam nadzieję, że, bo mnie przekonał i że Państwa również, że Szczecin nie jest wioską z tramwajami. Dziękuję Ci, Grzegorzu.
Dziękuję bardzo.
A my zapraszamy na króciutką przerwę i kolejny temat.